No i już we Włoszech. Jak tam statystyki? Proszę Państwa, 1300 km, średnio 63, 22 godziny jazdy. Z tego auto było włączone w trakcie niektórych postojów. Ale to nie wszystko, bo jak zobaczymy na zużycie, to zobaczcie. 14,7 z całej trasy, 570 km. To jest za Wiedeń, spod Krakowa za Wiedeń, a później już wysokogórska, że tak powiem, trasa przez środkową Austrię, przez Grossglockner Hochalpenstrasse. Wyjazd na 2,5 tysiąca metrów, Hochtor i zjazd. No i takie zaowocowało takim zużyciem. Mi się wydaje, że całkiem nieźle.